Cześć i czołem, witam Was już po bardzo długiej nieobecności spowodowanej oczywiście urlopowaniem, ale wracamy na właściwe tory. No i to będzie mój pierwszy vlog tak naprawdę z urlopu, bo wcześniej jakoś nie udało mi się cokolwiek nagrać. Tydzień zleciał mojego urlopu, zostało mi dosłownie kilka dni. No i właściwie dopiero odpoczywam. Jestem teraz w Wisełce. Wisełka jest to mała miejscowość nad morzem, mamy jakiś kilometr do plaży i tutaj zostaję na 3 dni i tak przez 3 dni poczuję taki chyba raczej klimat urlopu. No bo jak się odwiedza ciągle, jeździ z rodziny do rodziny, jak przyjeżdżamy do Polski, mamy też mnóstwo spraw do załatwienia, to też tego urlopu się nie odczuwa. Jestem tutaj z koleżanką, także też tak typowo no, odpoczywająco, odpoczywa mi głowa od rodziny, odpoczywa mi głowa chyba od wszystkiego tak naprawdę. Przyjechałyśmy tutaj na chill i jesteśmy w pensjonacie, który się nazywa Korab and Spa, coś takiego. Wczoraj przyjechaliśmy tutaj bardzo późno, około 12, przed 12 chyba wieczorem. No, z małymi przygodami po drodze. Mieliśmy bardzo kiepską pogodę, bo wczoraj były tutaj burze i bardzo obfite opady deszczu, to też jechało się no, dosyć wolno, ale na szczęście jesteśmy. Jesteśmy w wynajętym pokoju. Pokój wygląda standardowo jak w takim małym pensjonacie. Też za 3 noce nie zapłaciliśmy dużo. Gdzieś postaram się podpisać, ile na przykład wyszło nam za 3 noce. Nieco ponad 1000 koron, płaciłam w koronach. No i mamy taki mały pokój, jest szafa, jest lodówka, jest jakaś sofa, lustro, telewizor, łóżko. Sofa jest rozkładana, też jest do spania, ale sofa jest ze sztucznej skóry, więc tak kiepsko się pewnie na niej można wyspać. Jest łóżko, mamy łazienkę i balkon. Balkon z widokiem na parking. Szału nie ma. Stolik, sofka. Ogólnie wszystko ładnie wygląda na zdjęciach. No a wiadomo, jak człowiek przyjdzie do takiego małego pensjonatu, no to zawsze no, widać ślady użytkowania, czasu i jakichś tam takich małych niedociągnięć. Ale cóż, ja też nie miałam zbyt wysokich wygórowań, też zależało mi na cenie, żeby no, też nie była za wysoka cena. A jak wiecie, ceny nad morzem naprawdę Potrafią zaskoczyć <laughs> i to nie w tym pozytywnym słowu znaczenia. Część mebli jest naprawdę fajna, drewniana i tak dalej, no ale część rzeczywiście w pensjonacie no mogłoby być lepsze, ale jest jak jest. Wczoraj byłyśmy w Lidelku, zaopatrzyłyśmy lodówkę na 3 dni. Tadam! Oczywiście też będziemy chodzić pewnie gdzieś jeść na miasto, ale śniadania i kolację jemy sobie właśnie tutaj na miejscu. Pogoda dzisiaj jest naprawdę kiepska, jest 16 stopni. Jak zobaczyłam pogodę tak naprawdę na dzisiaj, to 16 stopni dla mnie w Norwegii to jest ciepełko, a tutaj jest chłodno. Ale wzięłyśmy ze sobą rowery i dzisiaj się przejedziemy po okolicy. W Wisełce jest park narodowy, jest jezioro, jest morze. Coś jest jeszcze w Wisełce? Nie, jest to taka mała miejscowość, mała wioseczka, więc zwiedzimy sobie okolice i dzisiaj właśnie też tak myśleliśmy, że będzie to taki raczej dzień rowerowy, mało plażowy, ale już od jutra ma się pogoda poprawić i jeszcze w poniedziałek tutaj będziemy i też ma być już w poniedziałek słonecznie. Ten vlog ogólnie będzie na pewno z całego mojego urlopu, bo wrócę, zostaną mi zaledwie 2-3 dni. No, także tak będzie raczej chillowo, urlopowo, bez jakichś zbędnych załatwiania spraw i resztę już tego tygodnia raczej powinno być tak spokojnie.
Dotarłyśmy nad morze. Naprawdę pogoda nas nie rozpieszcza. Ja w swoich welurowych dreskach, więc już czuję trochę, że jestem wilgotna. Słuchajcie, Wisełka jest po prostu przepiękna. Jest tak spokojna, tu jest tyle natury, jest przepiękny las. Wy nie doceniacie lasów, jak ja sobie teraz pomieszkałam trochę w Norwegii i brakuje mi bardzo, chyba najbardziej brakuje mi właśnie lasów z takimi prostymi ścieżkami, gdzie można sobie pojeździć rowerem, czy przejść się na pieszo i się nie zmęczyć, bo u nas ciągle trzeba właśnie chodzić pod górę. Dojechałyśmy do plaży rowerem, spokojnie, super można po Wisełce jeździć. Jest bardzo mało turystów teraz, może też przez tą pogodę, ale są miejscowe restauracje i naprawdę czuję się tu super, czuję się tak zrelaksowana, morze szumi. Co prawda ludzie z parasolkami dzisiaj, ja w czapce też osłaniam się trochę przed deszczem, ale no wiecie, dla kogoś to nic, a dla mnie to jest po prostu jedna wielka fascynacja. Bardzo mi się tu podoba, bardzo tutaj odpoczywam. Wróciłyśmy do pensjonatu odpocząć i pokażę Wam, jak wygląda tutaj salonik. Taki śliczny, urokliwy. Jest huśtaweczka, stoliczki, sofka i duży telewizor. Ładnie, nie? I tu jest kawa rozpuszczalna, czarna i cappuccino. I jakieś chyba lody tutaj też były. No.
Masz tyle wody zaznamy.
No. No dzisiaj akurat tak chłodno na kąpiel. Korytarze też tak fajnie wyglądają, nie? Jeszcze czyściutko, wystrojowo, nastrojowo. Dobra, klucze muszę szukać. Ach, jak cyganka ze swym tobołkiem przez Wisełkę mknę, bo na plaży ze złotym blaskiem odpoczywać mi się chce. Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym dniu vloga. Targamy, targamy dzisiaj. Kilometr mamy do plaży. Jakiś, coś nam się tutaj tobołki rozwalają. A, moja obudowa spadła. Idziemy dzisiaj, mamy w końcu piękną pogodę, także rewanż za wczorajszy dzień. Wczoraj wieczorem jeszcze byliśmy na plaży i też było bardzo ciepło, fajnie. Znaczy zmarzłam ogólnie już na koniec, ale było spoko. Ma fajne Fajna, spokojna pogoda, tylko w ciągu dnia dużo padało, a dzisiaj nam nie pada i dzisiaj niby ma nie padać cały dzień, więc jeszcze coś z tego urlopu uda się wycisnąć. Dziś i jutro, ale jutro znowu mamy mrzawki. Tyle, że ciepłe mrzawki. No ale znowu o pogodzie. Czas leci, czas biegnie. Wisełka mega. Bardzo mi się tu podoba, ale widzę, że to jest raczej miejsce dla osób, które lubią spędzać czas aktywnie, bo tak naprawdę do plaży chyba z każdego punktu z Wisełki trzeba dojść, prawda?
Tak, ten kilometr spokojnie.
A ta wyprawa dla mnie to też jest taka, powiem, że dodatkowo dużo informacji wchłonę, bo moja tutaj Małgorzata Wisełkę dobrze zna i tak mi sporo opowiada i sporo pokazuje na temat tego miejsca. Ale jak weźmiecie ze sobą rowery lub dobre chęci do chodzenia, to naprawdę super miejscowa. Dużo ludzi nie ma, nie ma takich turystycznych tłumów. Ceny moim zdaniem znośne, aczkolwiek jedliśmy dopiero tylko jakieś frytki. Więc na mieście dopiero dzisiaj chyba wyjdziemy i zobaczymy, jak tam cenowo nas te morze zabije. Ale myślę, że też źle nie będzie. Także zobaczymy. Ale jeżeli chodzi o plażę, plaże przepiękne, lasy przepiękne. Tylko trzeba troszeczkę nastawić się na chodzenie i aktywność.
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know. For all in this, I stand alone.
Można? Można.
Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. We're all in this, I stand alone. Show me where The ending goes. Honest, honestly don't.
Poplażowały, czas na wyjście.
I should be the last.
Jezu, tak rzadko noszę czerwoną szminkę, że to naprawdę musi być wyjątkowa okazja. A to nie jest wyjątkowa okazja, tylko idziemy zjeść bezę. Co prawda wyglądam dzisiaj sama jak beza, bo zdążyło mi się już przytyć od kiedy kupiłam tą nową sukienkę z H&M-u, którą widzieliście chyba 2 vlogi temu, może 3. Także dzisiaj ma swoje wyjście, pierwsze wyjście. Troszkę mnie słonko złapało, ale pogoda tak średnio, szczerze mówiąc, nam dzisiaj dopisała, bo mieliśmy dopiero od godziny 15 słońce na plaży i te słońce jest do tej pory. Mam nową wajanę i na ręku, i na szyi i robimy sobie wyjście na kawę, później na jakiś zachód słońca nad morze. Na szczęście ze wsi mamy trochę bliżej, więc nie będziemy <laughs> musiały iść z wózkami, a pójdziemy sobie zrobić jakieś właśnie foteczki na zachodzie słońca, bo tak naprawdę dopiero dzisiaj się zorientowałyśmy, że nie za bardzo mamy zdjęcia, więc idziemy zrobić sobie jakieś zdjęcia. Co chwilę się poprawiam, ale nie ogarnęłam się tak konkretnie, tylko co, z plaży piasek zmyty, włosy nieumyte, siano na głowie, ale najważniejsze jest, żeby zdążyć wyjść i jeszcze zjeść bezika.
Hello, Ramona. I mistook you for a dream. The engine glows, and I guess you always seem to know. Hello, Ramona. I push back the serious feeling, the end's unknown, to get back the life I used to.
No i mamy to. Niestety nie było naszych pięknych bez, będą jutro, ale dzisiaj się załapiemy na torcik bezowy, również świeży, z super owocami i czarną kawusię. Czekamy jeszcze na Małgorzaty torcika, ale byliśmy w taniej książce w namiocie i znalazłam dwie idealne książki, ale Julia przeczyta je dopiero jak będzie miała 18 lat. Pierwsza książka to jest Jak żyć kac, a teraz przerabiamy nawet z Małgorzatą Jak żyć mąż. Czysta prawda. Ale psy szczekają. Ale ten torcik to armata, nie?
Ale jakie owoce.
No, pycha to wygląda. Naprawdę rewelacja.
I should be the last to know.
Baba Jaga jest od 20 lat, ja tu jestem 21 lat, w którym jestem, to słuchaj, takie jak było, tak jest.
To?
Tak, w tym samym miejscu i nic, nie wiem.
A co to jest, powiedz mi, ta chatka? Chatka Baba Jagi.
Chyba taki, wiesz, do wynajęcia domek, nie?
Tak? I 20 lat ten domek już tu jest?
Dokładnie. Znaczy może być jest dłużej pewnie, tylko że ja, jak ja tutaj jestem 20 lat, to tyle też.
No to sporo. No.
Bez żadnego malowania, remontowania.
W takim razie Wisełka skrywa dużo więcej tajemnic, jak myślałam. Jeszcze mamy chatkę Baba Jagi. A to była Wisełka, bardzo mała mieścinka, bardzo mała miejscowość, ale tak naprawdę ma wszystko. Ma smażalnię ryb, ma frytki, ma jakieś tam hamburgery, ma też pizzerię i różne inne dobre dania w menu się znajdują. My byliśmy akurat w jakiejś lodziarni chyba Cardora, gdzie zjedliśmy również ciasta i są tam desery, ale też i deski serów takie do win. No i jutro dopiero pójdziemy docelowo na lepszą bezę, na fajniejszą bezę tak naprawdę. A teraz co? Chyba wybierzemy się po pizzę i pójdziemy na plażę na zachód słońca. Mamy godzinę za 15 ósmą, więc jeszcze mamy tak półtorej godziny chillowania.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone. Took me away from all of my fears. Kept me away from all of my tears. And now you're gone. And now I'm lost. Finally, I think I can see clearly now. I'm in love. Think about me one more time before you go. I'm in love. Took me away from all of my fears. I'm in love.
Kept me away from all of my tears. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym dniu urlopu. Znowu w Wisełce, tym razem nad jeziorem. Oczywiście nie widać mnie, bo jestem zacieniona, ale co tam, dzisiaj zjadłyśmy śniadanie, mamy godzinę 10:40 i spędzamy czas nad jeziorem, zanim przyjdzie i lunie deszcz. Wypożyczyłyśmy sobie łabędzia i pływamy. Jakby było nam mało rowerów, bo przecież ostatnie 2 dni rzeczywiście było intensywnie rowerowo, to jeszcze sobie dzisiaj wzięłyśmy rower wodny. No i sobie pływamy po pięknym jeziorze. Czy Małgorzata wie, jak się to jezioro nazywa?
Nie.
Ale jest tutaj sporo łódek, właśnie rowerów wodnych.
Ty, ale było napisane w tym.
Tutaj jest plaża miejska, bardzo fajna, na której też byliśmy w pierwszym dniu rowerem, jak było zachmurzenie. Tutaj mamy właśnie przystań u Krawczyka, ona się nazywa przystań Wisełka. I tu są właśnie rowery wodne do wypożyczenia, katamarany chyba, tak?
Mhm.
I coś tam jeszcze, jakieś łódeczki. A tutaj mamy też przystań windsurfingową.
Łódeczki, no. Kajak chyba jest. Mhm.
Tutaj. I tutaj są jakieś obozy właśnie, bo widzę, że jest sporo młodzieży i tam jest szkółka windsurfingu. Także w Wisełce naprawdę, mimo tego, że to jest mała wioseczka, to naprawdę jest co robić. Także dla chcącego nic trudnego, zawsze można coś fajnie sobie aktywnie spędzić czas, a sporo osób pływa, ale jak daleko nad jeziorkiem. Także my jeszcze tutaj troszkę pochillujemy, zjemy coś, może popływamy w jeziorze, bo jeszcze w jeziorze tym razem na urlopie nie pływałam, ale jutro wrócę do domu i też ma być piękna pogoda, więc może się uda namówić i Janusza na kolejny jakiś wypad nad jeziorem, nad jezioro, bo szkoda by było stracić tego czasu. W środę znowu ma lać i będzie już zaraz po urlopie, bo zaraz wracam do siebie, do rzeczywistości, do Norwegii.
No tak nie w tę stronę. Przekolce.
Bardzo ładnie podane. Z ziemniaczkami z wody, a u Ciebie są pieczone. I pierś z kaczki, a u mnie są poledwiczki wieprzowe w sosie kurkowym.
Pierś z kaczki.
Dziś na obiad zestaw surówek i mojito.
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 <laughs> Truskawkowe free i bardzo dobre. Będziemy szukać przepisu, bo jest przepyszne. Małgorzata ma z mango. A jesteśmy w restauracji, która się nazywa Villa Madre. Bardzo dobre, bardzo ładne menu. Krótkie, zwięzłe i na temat. Zabieram się za pałaszowanie.
I don't like to admit to you, but I do. You say you had no clue what I want to do with you. And yet I hope in your heart that when we are apart, that you feel me.
No to jeszcze beza na dobitkę i kawusia. Pyszna beza z maliną, ale wyglądają perfekcyjnie te bezy. Naprawdę, nie? Ślicznie wyglądają i niby są pyszne.
I ślicznie smakują.
Tak, <laughs> no to dobrze. Się odzywam, ale jestem dzisiaj bardzo zajęta chyba jedzeniem. <laughs> Miałyśmy trochę aktywności po obiedzie przejechałyśmy się rowerami jeszcze po samochód i spaliłyśmy już wystarczającą ilość kalorii pod górę, więc teraz czas na bezę. Naprawdę dobra.
No <laughs>
Naprawdę jest pyszna. Smakuje jak beza.
jak
Dobra beza.
dobrą śmietaną.
Ale mało się odzywam, ale jeszcze powiem na temat obiadu tutaj. Naprawdę dawno nie jadłam nic tak dobrego jak te polędwiczki w sosie kurkowym tutaj. Naprawdę przepyszne jedzenie tutaj. Wczoraj zjadłam frytki i jakiegoś kurczaka gdzieś tutaj i żałuję, że tam wydałam 20 zł, bo tutaj ten obiad był po prostu warty każdej złotówki. Przepyszne.
You know from the start that nothing's gonna
Wisełka okazała się jedną z piękniejszych miejsc nad polskim Bałtykiem. Wyjeżdżam stąd nowymi wspomnieniami. Było pięknie, pysznie i aktywnie. Nie zabrakło beki śmiechu. Małgorzacie dziękuję za wspólnie spędzony czas i niezapomniane wrażenia. Jeszcze tu wrócę. A Wam dziękuję serdecznie już za uwagę i zapraszam do kolejnego vloga. I nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. Pa!
If you ever feel the way I do, won't you tell me so? Now is the Only time will ever know.